Koty nie lubią Sylwestra z prostego powodu. Po prostu boją się fajerwerków. A źródłem tego lęku jest przede wszystkim dźwięk, jaki towarzyszy wybuchowi sztucznych ogni. Niestety, nasze futrzaki posiadają o wiele czulszy słuch od naszego. Słyszą dźwięki, które są dla ludzkich uszu niedostępne. Skoro więc nam fajerwerki wydają się bardzo głośne i dokuczliwe, to jak odbierać je muszą nasi mruczący pupile. Uogólniając, przeciętny kot w Sylwestra zachowuje się spokojniej niż przeciętny pies. Niemniej jednak, większość kotów możemy pozostawić same w domu, tym bardziej, iż w stresujących sytuacjach nasze futrzaki zwykle chowają się, a nie szukają pociechy u opiekuna. Jak uspokoić przestraszonego kota? Jakie powinniśmy poczynić przygotowania, by pomóc naszemu pupilowi przetrwać tę szczególną noc w roku? Kot Sylwestra zniesie lepiej, gdy będzie miał zapewnione dobre kryjówki, co wynika z tego, że w stresujących sytuacjach futrzaki wykazują tendencję do chowania się. Jest to zupełnie zrozumiałe zachowanie, tyle tylko, że na kryjówkę wybierają czasami miejsce całkowicie nieodpowiednie. Zdarza się im między innymi wciskać za szafę lub za lodówkę, skąd później nie potrafią się wydostać. Dlatego powinniśmy zadbać o to, by w domu znalazły się bezpieczne miejsca, w których nasz pupil może się ukryć. W Sylwestra kotu możemy również ograniczyć przestrzeń do jednego lub dwóch pomieszczeń. Takich, w których brak niepożądanych kryjówek i do których dostęp światła i dźwięków będzie ograniczony. Dobrym wyborem będzie więc zwykle przedpokój i łazienka. Pamiętajmy, by ustawić w nich kocie budki oraz otworzyć jakąś szafkę. Jednakże, jeśli do tej pory kot zawsze bez żadnych ograniczeń poruszał się po całym domu, może nie czuć się komfortowo. Dlatego warto go wcześniej przyzwyczajać do ograniczonych przestrzeni. Jeśli chcemy, by kot w Sylwestra jak najmniej się denerwował, dokładnie zasłońmy wszystkie okna. Przytłumi to dopływające z zewnątrz dźwięki i światło fajerwerków. Efekt nie będzie idealny, tym bardziej, że kocie zmysły są o wiele czulsze od naszych. W pewnym jednak stopniu ograniczymy dostęp wspomnianych wyżej czynników, co pomoże uspokoić przestraszonego kota. Możemy też zostawić włączone światło. Kot będzie czuł się lepiej, gdy wychodząc pozostawimy w mieszkaniu włączone światło. Dzięki takiemu posunięciu sprawiamy, że rozbłysk ogni staje się po prostu mniej zauważalny. Z tych samych powodów, wychodząc w Sylwestra z domu, zostawmy włączone radio lub telewizor i nastawmy je w miarę głośno. Dzięki temu odgłos wybuchających fajerwerków rozmyje się w głosach dobywających się z telewizora lub radia. Z pewnością dla wielu kotów już sama nasza obecność w domu w Sylwestra jest bardzo wskazana. Dodaje zwierzakom otuchy i pomaga im łatwiej przetrwać fajerwerki. Niektórym zwierzakom to wystarcza, inne wymagają dodatkowej pomocy. W skrajnych sytuacjach, czyli w przypadku zwierząt wyjątkowo źle reagujących na sylwestrowe fajerwerki, możemy sięgnąć również po preparaty uspokajające. To również sposób na to, by uspokoić przestraszonego kota, ale lepiej go nie nadużywać. A ty jak pomagasz swojemu kotu w Sylwestra? Daj znać w komentarzu.